Cześć, witam Was wszystkich serdecznie w pierwszej części mojego poradnika do gry Minecraft. Dzisiaj stworzymy sobie nasz nowy świat, poznamy takie najbardziej elementarne podstawy gry i dowiemy się, jak zbudować schronienie, żeby przetrwać pierwszą noc. Zapraszam. Klikamy na Single Player, Create New World i musimy nazwać sobie jakoś świat. Na potrzeby tego poradnika nazwę go Tutorial zero jeden. Teraz musimy podać coś takiego jak ziarno losowości. Tylko widzicie, w grze Minecraft świat generowany jest na bieżąco, to znaczy za każdym razem, kiedy idziemy w nowe miejsce, świat naokoło generuje się na naszych oczach. I on generuje się za pomocą tego słowa, które teraz podamy. Więc jeżeli wpiszemy sobie jakieś byle jakie bohomazy z klawiatury, to wiemy, że ten świat, do którego wejdziemy, będzie dla nas zupełnie nowy. Nigdy wcześniej go nie widzieliśmy, nie wiemy, czego możemy się tam spodziewać. Natomiast jeżeli podamy jakieś słowo, które już wcześniej wpisaliśmy, albo takie, które znaleźliśmy na przykład w internecie na forum, to mamy pewność, że zagramy dokładnie w tym świecie, w który już graliśmy, albo który opisywał autor w internecie. I ja mam takie słowo, które sam stworzyłem, Quantum Nightmares. I będziemy grać na tej planszy, ponieważ nie jest prosto zacząć, bo jest mało drzew i wiem mniej więcej, gdzie co tam jest ciekawego. Będę mógł Wam szybko pokazać najfajniejsze rzeczy. Będę pewny, że wszystko, co chcę pokazać, znajdzie się na tej planszy. Tak więc zaczynamy. Poruszamy się za pomocą klawiszy W A S D, W do przodu, S na dół, A w lewo, T w prawo. Klocki, takie jak tutaj widzimy, klocuszek piasku niszczymy, trzymając lewy klawisz myszy i one wtedy znikają, pojawiają się takie małe, kiedy do nich podejdziemy, pojawiają się w naszym ekwipunku. Taki klocek kładziemy, klikając prawym klawiszem myszy. Zbierzmy sobie takich klocków jeszcze trochę. Klawisz spacja służy do skakania. Możemy wskoczyć na taki pojedynczy klocek, natomiast nie możemy wskoczyć na, na taki podwójny, to już jest za wysoko. Jeden to nasz limit. Klawisz E służy do wejścia do ekwipunku. To jest nasza postać, tak fajnie się patrzy za kursorem. To jest miejsce na zbroję, to na razie nas nie interesuje. Tutaj jest taki panel, gdzie możemy tworzyć małe przedmioty wielkości dwa na dwa. Tutaj jest główna część naszego ekwipunku, do której, w której będziemy trzymać większość naszych przedmiotów. A tutaj są przedmioty, do których mamy bezpośredni dostęp. To jest, są przedmioty z tego właśnie paska. Ten, to jest ten sam piasek, prawda?
Wychodzimy tak samo. Po tym naszym pasku poruszamy się za pomocą klawiszy jeden, dwa, trzy, cztery i tak dalej, albo za pomocą rolki w myszce. Możemy sobie przewijać, który przedmiot ma być aktywny. Co jeszcze jest przydatnego? Klawisz Shift to jest takie kucanie. Możemy sobie kucnąć. Nie zmieścimy się co prawda dzięki temu w jakimś wąskim przejściu z niskim sufitem. Natomiast jeżeli trzymamy klawisz Shift i wyjdziemy poza krawędź klocka, to nie spadniemy. My się zatrzymamy w tym miejscu. A gdybyśmy tego klawisza Shift nie trzymali, to spadniemy. To jest bardzo przydatne podczas budowania jakichś rzeczy na wysokościach. Postawię sobie ten klocek jeszcze tutaj. Zbudowałem tutaj taką wieżyczkę, ponieważ to jest to miejsce, w którym znalazłem się zaraz po rozpoczęciu gry, czyli tak zwany spawn point. I ten spawn point jest ważny, dlatego ponieważ za każdym razem, kiedy zginiemy, a nie spaliśmy jeszcze w łóżku, pojawimy się w tym właśnie miejscu. A jeżeli ktoś gra na serwerze, no to w tym miejscu każdy nowy gracz rozpoczyna swoją grę. Natomiast ustawienia serwera przeważnie zabraniają budować w odległości, w pewnej odległości kratek od tego spawn pointa, w zależności od tego, jak ktoś tam ustawi. Także jeżeli nie będziemy mogli nic zbudować grając na serwerze, nie dziwmy się, musimy odejść trochę dalej i wtedy możemy już budować. Jeśli chodzi o upływ czasu, to kiedy zaczynaliśmy grę, to słoneczko było trochę bardziej w tamtą stronę. Tam jest wschód, kiedy będziemy mieli prawdziwe rano, to słoneczko wyłania się stąd, wędruje po niebie aż do południa, a potem idzie na zachód i wreszcie zachodzi. No i kiedy słoneczko zajdzie, zapada zmrok i generują się hordy potworów, które chcą nam zrobić straszną krzywdę. Ponieważ na razie nie mamy szans się, z nimi, się przed nimi obronić, dlatego musimy stworzyć sobie jakieś schronienie. I żeby stworzyć schronienie, będziemy potrzebowali drewna. Kiedy rozejrzymy się tutaj po tej planszy, o, to specjalnie wybrałem taką planszę, żebyśmy nie mieli za łatwo. Tam są jakieś drzewa, ale to daleko. Tam niby też jest jakieś drzewo, ale to daleko. Jeśli mielibyście w opcjach ustawiony jakiś dystans, na jakim renderuje się mapa na krótki, to moglibyście w ogóle tych drzew nie zobaczyć. Natomiast nie panikujemy. Przechodzimy sobie za tą górkę i w końcu jakieś drzewa znajdziemy. Nie jest ich dużo, ale starczy, żeby przeżyć. Drugim takim ważnym surowcem, który będzie nam potrzebny, żeby przeżyć, jest węgiel. Ja wiem, gdzie na tej mapie można zdobyć węgiel, natomiast jeżeli nie jesteśmy w stanie zdobyć węgla, nie panikujemy. Od wersji jeden dwa można użyć drewna, aby wykonać węgiel drzewny. Drewno zbieram w taki sam sposób, jak, jak zbierałem piasek. Jak widzicie, na klocki drewna nie działa grawitacja. Zniszczyłem tutaj kawałek pnia drewna, a, a całe drzewo nie spada.
Trzy klocki drewna to tyle, ile mi jest w tym momencie potrzebne. Wchodzę do ekwipunku, biorę to drewno. Prawym klawiszem myszy można położyć po jednym kawałku drewna. Akurat wszystkie kładę tutaj. Lewym klawiszem myszy wyciągam deski. Z każdego jednego kawałka drewna można wyciągnąć cztery deski. Klikając więcej razy wyciągamy więcej desek. Teraz kładę po jednej desce w tym kwadraciku dwa na dwa, aby stworzyć crafting table. Crafting table to jest taki stolik, który umożliwi nam tworzenie przedmiotów większych niż dwa na dwa. Możemy stworzyć przedmioty trzy na trzy. Umieszczam ten crafting table tutaj na pasku i położę go przed sobą. Ustawiam go na aktywny, prawy klawisz myszy i sobie leży. Kurczak mnie popchnął. Głupi kurczak. Zaraz mu przywalę. Dobra. Prawym klawiszem myszy wchodzimy do stolik i teraz stworzymy sobie kilka patyków. Aby stworzyć patyk, ustawimy dwie deski jedna nad drugą. Z każdych dwóch desek możemy stworzyć cztery patyki. Pierwsze dwa narzędzia, które musimy stworzyć, to drewniany topór i drewniany kilof. Topór tworzymy, kładąc dwa patyki jako trzonek i trzy deski w taki sposób, aby stworzyć kształt topora. Kładziemy topór na pasku, analogicznie tworzymy kilof. Dwa patyki i trzy deski w taki sposób, aby utworzyć kształt kilofa. Bierzemy kilof. Teraz używamy topora, aby dostać więcej desek, więcej drewna. Będzie nam potrzebne dużo więcej drewna, zwłaszcza jeżeli nie mamy zamiaru użyć węgla, tylko skorzystać z drewna, aby stworzyć węgiel drzewny. Jeżeli zniszczymy cały pień drzewa, to te liście, które go otaczają, zaczną spadać na ziemię i nie będzie całego drzewa. I z tych, spada, i z tych niszczących się liści jest za każdym razem szansa, że wypadnie sadzonka. Sadzonki możemy użyć, aby w jakimś miejscu posadzić nowe drzewo. Zbiorę teraz tyle drewna, na ile czas mi pozwoli. Zniszczę trochę liści, żeby łatwiej mi się chodziło. Zbiorę parę sadzonek, które spadły. Dobra, tu będą z tych drzew spadać sadzonki. O, jeszcze jedno drzewo.
Chciałem Was również ostrzec. Powiedziałem Wam, że potwory pojawią się po zmroku. Natomiast wybrałem tą planszę również z tego względu, że potwory mogą pojawiać się także w innych ciemnych miejscach, nawet jeżeli zmrok nie zapadł. Na przykład tutaj jest taka jaskinia, w której jest szansa, że może pojawić się potwór, który może zrobić nam coś złego. Akurat w tym momencie nic nas nie atakuje, ale chcę Was uprzedzić, że jest taka możliwość. Musimy uważać nawet jeżeli jest jasno. Ponieważ często mi się zdarzało na tej planszy, że przychodzi tutaj potwór, kiedy ścinam drzewo i mnie atakuje. Ok, nazbierałem już sporo drzewa. Teraz pokażę Wam, jak stworzyć kilka innych narzędzi. A ja wszystkie inne rzeczy usunę sobie z ekwipunku, nie będą mi na razie potrzebne. Przerobię trochę drzewa na deski. Stworzę więcej patyków. Jeszcze więcej. Eee, stworzymy sobie drewniany miecz. Drewniany miecz tworzymy, tworząc trzonek tylko z jednego patyka i kładąc na nim dwie deski. Stworzymy sobie również motykę. Motykę tworzymy robiąc zwykły trzonek i dwie deski, kształt motyki. Oraz co nam jeszcze zostało? Łopata. Dwa patyki i jedna deska. Przypomina łopatę? Przypomina. Bierzemy łopatę. Do naszego schronienia przydadzą się nam również drzwi, aby upewnić się, że żaden potwór nam tam nie wejdzie. Drzwi tworzymy, tworząc takie dwa pionowe rządki po trzy deski. Bierzemy drzwi. Teraz ten nasz drewniany stolik przyda się nam w naszej kryjówce, więc zniszczymy go za pomocą topora. I on, broń Boże, nie znika, robi się taki mały. Podchodzimy do niego i ustawia się z powrotem w naszym ekwipunku. W grze Minecraft większość rzeczy jest wielokrotnego użytku. Jeśli postawimy je nie tam, gdzie chcemy, możemy je zniszczyć i one do nas z powrotem wrócą. Biorę sobie teraz miecz. Tam zabiję świnię. Ze świni jest szansa, że wypadnie mięso. Uderzę owce, owcy nie trzeba zabijać. Zbiorę z niej trochę wełny. To jeszcze jedną owcę. Chciałbym dostać trzy wełny, no cztery wełny, dobra. Tyle mi na razie wystarczy. O kurczę, już zapada zmrok. Mhm. Nie pośpieszyłem się za bardzo. No nic. Biorę sobie łopatę. Tutaj mam zamiar wybudować moją pierwszą, pierwsze schronienie. I w tym celu chcę oczyścić tyle ściany, aby uzyskać wysokość pięciu klocków. Zaraz wam pokażę, o co mi chodzi.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No, jest wystarczająco wysoko. Ja chciałbym się zbudować, ponieważ znam już tą planszę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Wiem, że jeżeli wykopię sobie dziurę tutaj, to pokażę Wam wszystko to, co mam zamiar Wam pokazać. Tak będzie ładnie. Tworzymy taką dziurę wysokości dwóch klocków, po to, aby móc wstawić w nie drzwi prawym klawiszem. Drzwi otwieramy i zamykamy także prawym klawiszem. Teraz ustawiamy sobie drewniany kilof. Kilof służy do niszczenia kamienia. I kamień zbieramy, tak samo jak piasek czy drewno. Wchodzimy tutaj trochę głębiej. Tutaj mogę postawić już mój stolik. Obok stolika zrobię, zrobię jeszcze trochę miejsca. Tutaj postawię mój piecyk. Piecyk tworzymy w ten sposób. Bierzemy ten kamień, który właśnie zebraliśmy i ustawiamy osiem kamieni w taki sposób, żeby otoczyć pustą przestrzeń. To jest piecyk. I taki piecyk kładziemy sobie obok naszego stolika. Klikamy prawym klawiszem. Piecyk służy do przetapiania, wypalania różnego rodzaju rzeczy. W górnej części kładziemy to, co chcemy wypalić, w dolnej części kładziemy paliwo. Jako takiego mało efektywnego paliwa użyjemy deski. Kładziemy jedną deskę i spróbujemy wypalić sześć klocków drewna. Oczywiście deska nie pozwoli nam wypalić wszystkich sześciu, ponieważ to mało efektywne paliwo. W momencie, kiedy te płomienie dopalą się do końca, cała ta deska, którą tutaj włożyliśmy, aby zasilić piecyk, się skończy. Ale starczyła nam, aby uzyskać jeden węgiel drzewny. I tym węglem drzewnym teraz z powrotem zasilę piecyk. Węgiel jest dużo bardziej efektywnym paliwem od deski. Pozwoli mi wypalić całe drewno do końca. Ten węgiel drzewny posłuży mi do zbudowania pochodni, które pomogą mi oświetlić to miejsce. W oświetlonych miejscach nie generują się potwory, także to jest bardzo ważne, aby te miejsca, w których dużo przebywamy, były dobrze oświetlone. Tam z tyłu pewnie już powstają jakieś potwory, więc o, widzę pająka, to z czerwonymi oczami. Zamknę sobie może drzwi, żeby nic mi się tu nie dostało. W międzyczasie, czekając na wypalenie, powiększę sobie trochę moje schronienie. Będę się starał wybudować tutaj taki pokój, powiedzmy pięć na pięć i wysoki na trzy.
Tuż nad drzwiami też muszę sobie zrobić miejsce. Podszedł tutaj pająk. Gdzie miejsce, ja jestem za drzwiami i z tego względu on nic nie może zrobić. Natomiast ja mu mogę, dlatego ponieważ położyłem te drzwi od zewnątrz. Zbiorę mój drewniany miecz i, i po prostu zabiję tego pająka. I pająk zostawił mi nitki. Biorę pajęcze nici i wychodzę. Bezpiecznie. Następny pająk, proszę bardzo. Nie są zbyt inteligentne te potwory na szczęście. Można je łatwo zabijać w ten sposób, że zagania się je blisko domu, staje się za drzwiami. Ech, biorę mój węgiel drzewny, który sobie przygotowałem. Wchodzę w crafting table i tworzę pochodnie. Pochodnie tworzymy kładąc patyk, a na nim węgiel. I z jednego patyka i jednego węgla możemy stworzyć cztery pochodnie. Stworzymy sobie wszystkie pochodnie, jakie możemy uzyskać z tego węgla. Ok, w sam raz. Jedną taką pochodnię ustawię sobie tutaj nad drzwiami, drugą pochodnię ustawię sobie na zewnątrz. W porządku. Powiększę sobie jeszcze trochę moją śliczną kryjówkę. Pokażę Wam, jak stworzyć skrzynię. Mam nadzieję, że wystarczy mi desek. Skrzynię tworzymy używając, podobnie jak piecyk, osiem desek otaczających pustą przestrzeń. To jest skrzynia. Położę sobie skrzynię tutaj obok. I skrzynia ma takie trzydzieści miejsca na przechowywanie podręcznych przedmiotów. Teraz stworzę sobie drugą taką skrzynię. I zauważamy, że położę sobie jeszcze na pasku. Zauważamy, że dwie takie skrzynie położone obok siebie tworzą taką jedną większą skrzynię, która ma sześćdziesiąt miejsca. Eee, ponieważ mam taką możliwość, pokażę Wam jeszcze od razu, jak stworzyć łóżko. Łóżko tworzymy, kładąc trzy deski i przykrywając je trzema wełnami. Takie łóżko nie powinno stać blisko ściany, za którą jest wolna przestrzeń, ponieważ potwory mogą się zregen-, z, z, mogą się zespawnować, kiedy się obudzimy tuż obok naszego łóżka. Dlatego ja w tym momencie powiększę sobie moją kryjówkę po to, żeby ustawić to łóżeczko tam, gdzie planuję, żeby było ładnie.
trzy, cztery, pięć na pięć powiedzmy zrobimy sobie, tak jak obiecałem. Potem jeszcze powiększę wysokość, ale na razie chcę tylko ustawić łóżko w jakimś przyjemnym miejscu. Tutaj za ścianą zrobię sobie następny pokoik. Nie ma co robić jakichś takich jednego wielkiego przepastnego pomieszczenia. Czasem warto... O! Świetna wiadomość. Mój kilof właśnie się zużył. Świetna, ponieważ możemy teraz stworzyć następną wersję kilofa. Zamiast drewnianego kilofa stworzymy kamienny kilof, który starczy na więcej użyć. Trzonek robimy tak samo, z dwóch patyków, natomiast główkę tworzymy z trzech kamieni. Drewniany kilof starcza nam zdecydowanie dłużej i kopie szybciej. Słyszymy jęki różnych potworów. Potworami na dłuższą metę zajmiemy się potem. Do kopania ziemi najlepiej używać łopaty. Co tu jeszcze ma być? Trzy głębokości. Zrobimy sobie trzy głębokości. No proszę, zrobiłem tutaj sobie taki milutki pokoik. Teraz ustawię łóżko w taki sposób, aby nie sąsiadowało z żadną ścianą najlepiej. Gdzie by postawić sobie takie łóżko? No, jak myślicie? Tak, żeby było ładnie. Tutaj? Może w tą stronę? No. Wydaje mi się, że jest... Nie wiem. Łóżko możemy zniszczyć, wziąć z powrotem. Ciężko mi się zdecydować. A może postawimy tutaj w rogu. Ciekawe, czy za ścianą są jakieś potwory. Jest no... Była noc. Może uda mi się pokazać wam, jak używać takiego łóżka. Klikamy na nie prawym klawiszem myszy i zasypiamy. W momencie, kiedy budzimy się, jest już dzień. Nie ma koło mnie żadnego potwora, czyli może za tą ścianą nie ma żadnych wolnych przestrzeni.
Ustawię sobie może jeszcze po jednej pochodni. I myślę, że to na tyle. Przeżyliśmy naszą pierwszą noc, zbudowaliśmy łóżko, mamy całkiem przyjemny domek, skrzynię. Mhm. W następnej części gry zbudujemy sobie hmm, gdzieś tutaj powiedzmy kopalnię. Dzięki za uwagę i zapraszam do następnej części.